Hej, dzisiaj zapraszam Ciebie na czytanie pod tytułem Kim jesteś w miłości? Karty pokażą to, co z siebie już dajesz albo możesz dać właśnie w miłości w stosunku do swojego aktualnego partnera, potencjalnego partnera, jakie są Twoje mocne strony albo jakie strony powinieneś z siebie wydobyć, żeby właśnie być takim dobrym partnerem, dobrym w sensie właśnie spełnionym i też żebyś mogła czy mógł dać z siebie wszystko w Twoim własnym wydaniu. Ok, wybierzcie sobie grupy, różowa, fioletowa, niebieska i zaczynamy. Pytanie, kim jesteś w miłości? Kim jesteś w miłości? Kim jesteś w miłości, w związku? Dobra. Jesteś osobą cechującą się intelektem. Prawdopodobnie prowadzisz miłą rozmowę ze swoim partnerem, miłą albo taką intelektualną rozmowę, po prostu jesteś dobrym kompanem do rozmowy. Jesteś też osobą dosyć energetyczną, bardzo możliwe, że zawsze gotową do takiej rozmowy. Bardzo możliwe też, że można się Ciebie poprosić albo poradzić o, nie wiem, jeżeli ktoś ma jakiś dylemat, to w sensie ktoś, no jakby ta druga osoba, ta druga połówka, czy gdzieś jakiś partner może Ci się poradzić i z chęcią, czy chętnie dasz jakąś taką poradę na bazie tego, co wiesz, jakiegoś Twojego takiego intelektualnego potencjału. Jeszcze jesteś też osobą taką skłonną do jakiejś takiej zabawy. <clears throat> Bardzo możliwe, że lubisz seks, że jesteś dobrą partnerką czy dobrym partnerem w tych intymnych sprawach, że ktoś po prostu może w tych sprawach na ciebie liczyć, jeżeli tak to mogę ująć. Może to również znaczyć, że generalnie lubisz jakby się zabawić, może iść gdzieś do klubu na imprezę, napić się, czyli można powiedzieć, że jesteś takim dobrym partnerem do zabawy, ale musisz uważać na drugą stronę jakby tej karty, drugą stronę medalu, że kim jesteś w miłości. Może to też być, że jesteś trochę taka prowokacyjna czy prowokacyjny. Możliwe trochę prowokujesz swojego partnera, może trochę masz jakieś skłonności też manipulacyjne, więc jeżeli to się zgadza, jeżeli to jest prawda, to zależy od Ciebie, czy jakby zdecydujesz się te skłonności jakby zatrzymać, czy zdecydujesz się na przykład nad nimi pracować. Nie jest tutaj powiedziane, czy one Ci jakby wpłyną na pozytywne czy negatywne, jakby jakieś zachowanie partnera, aczkolwiek to jest odpowiedź na to, kim Ty jesteś w tej miłości. Możliwe, że trochę jednego i drugiego. Z jednej strony kusisz i prowokujesz, a z drugiej strony też to się może podobać, ta Twoja prowokacja. Wiesz, to się tak jakby, wiesz, przyciąga i odpycha i takie osoby też są bardzo atrakcyjne, które trochę przyciągają, trochę odpychają. Okej, i karta kim jesteś w miłości? Czyżbyś była osobą zmienną? Tutaj to może znaczyć, że możesz na przykład zastanawiać się nad swoimi uczuciami. Możesz na przykład jednego dnia myśleć, że bardzo, bardzo, bardzo kochasz, a drugiego myśleć, że już więcej tego nie wytrzymasz, a trzeciego myśleć, że jednak bardzo, bardzo kochasz, a czwartego, że jednak chyba chcesz to skończyć. Więc bardzo możliwe, że gdzieś tam masz tę zmienność, albo też zmienność humorów, czyli na przykład poniedziałek super humor, we wtorek wkurzony humor, oczywiście związkowo, no nie? Więc tak samo to może być jakby, no nie chcę powiedzieć, że tam plusem czy minusem, no nie? Ale po prostu możesz jakby to kontrolować albo obserwować, czy po prostu ta cecha ci służy, no bo może akurat kręci tego twojego partnera i super, że po prostu ma taki, wiesz, może roller coaster, no nie? Ale też może no, gdzieś tam ciebie wyniszczać też poniekąd, no bo emocjonalnie jakby skaczesz albo też decyzyjnie nie wiesz, co masz zrobić i to cię jakoś może po prostu męczyć. No i dobra, to tyle. Dzięki. Kim jesteś w miłości? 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 Kim jesteś w związku? Kim jesteś w miłości? Okej. Jesteś osobą, która możliwe, że w jakimś sensie ucieka, wycofuje się, nie jest w jakimś sensie stabilna. W sensie może nie chcesz się w pełni zaangażować, albo kiedy się to zaangażowanie pojawia, to zaczynasz od niego odchodzić, uciekać. Kolejna rzecz. Możliwe, że jesteś emocjonalnie troszeczkę rozchwiana czy rozchwiany. Możliwe, że twoje emocje skaczą, fluktuują i nigdy nie wiadomo, co dostaniesz, czy tam co się dostanie z tych twoich emocji, bo pewnego razu, pewnego dnia jest wszystko ok, później niekoniecznie wszystko ok i to też możesz na to jakby trochę uważać. Jeżeli ci to służy, ok, jeżeli ci nie służy, no to wiadomo, możesz zwrócić na to uwagę. Kolejna rzecz właśnie w miłości potrzebujesz Tak jakby i tu się pojawia pewien paradoks, bo widzę też, że potrzebujesz stabilizacji, ale z drugiej strony sama czy sam uciekasz od tej stabilizacji, więc pojawia się tu jakiś paradoks. Tak jakby chcę stabilizacji, ale trochę nie umiem, albo chcę stabilizacji, ale uciekam od niej, albo chcę stabilizacji, ale uciekam od związku, jak się tylko pojawi, albo na przykład oczekuję stabilizacji, ale ja sama niekoniecznie, czy sam niekoniecznie umiem, czy chcę, może. No tak. Dobra, kolejna karta. Kim jestem w miłości, kim jestem w miłości, kim jesteś w miłości, kim jesteś w miłości. I jest to, wow, okej, mamy już tutaj drugą kartę tego uciekania, tego odchodzenia. Coś jest na rzeczy tutaj w tobie, że gdzieś jakby uciekasz, odchodzisz. Jak już się coś zaczyna tutaj klarować, układać, to ty po prostu w nogi, odwracasz się napięcie i po prostu w długą. Tak jakby boisz się zaangażować, boisz się być zraniona, zraniony, boisz się, że jak coś wejdzie na kolejny etap, to później wszystko runie. I po prostu jak szybko cię widzieli, tak szybko po prostu im zniknęłaś z oczu. Może też być, że nie jesteś właśnie, z jednej strony właśnie chcesz, a z drugiej strony jest w tobie ta cecha, która też, czy ta strona, która też jakby trochę może nie chce, albo się boi, albo ucieka od konfrontacji emocjonalnej. Okej, ciekawe. I mamy trzecią kartę. Kim jesteś w miłości, kim jesteś w związku, kim jesteś w miłości. Okej, więc w miłości ty lubisz mieć wybory i różne takie, jakby to powiedzieć, rozrywki, wybory, zmiany. Raczej nie jesteś właśnie stabilną osobą w tym sensie, że po prostu rutyna i wszystko jakby tak samo, tylko ty chcesz, żeby było ciekawie. Bardzo możliwe, że też w miłości ty nie lubisz jednego partnera, że ty lubisz tak jakby no tego, a później tego, a później tego, albo wszystkich naraz. To też jest taka opcja, ale jeżeli to nie o tobie mowa, to w takim razie, jeżeli masz jakby jednego partnera, albo może nie masz partnera, ale oczekujesz jakiegoś partnera, w sensie czekasz na niego, to może w takim razie znaczyć, że też oczekujesz od tego związku, żeby był różnorodny, żeby nie był nudny, żeby nie tylko tam przed telewizorem w domu i nuda i kapcie, tylko żeby wyjść gdzieś, żeby się zabawić, żeby coś zrobić razem, żeby pójść do jakiegoś muzeum, żeby pojechać w góry, żeby, nie wiem, pograć w jakąś grę planszową albo coś, żeby, nie wiem, pójść się spotkać ze znajomymi, żeby ta osoba cię troszkę jakby zabawiła i żeby była kompanem do zabawy, a nie tylko jakimś takim pionkiem, no nie? Więc oczekujesz tej różnorodności i prawdopodobnie oczekujesz jej, ale też ją dajesz, czyli no jesteś też tym kompanem do zabawy, można na to liczyć z Twojej strony.
Może też masz jakby wiele twarzy. Możesz na przykład być, wiesz, dobrą kochanką, tutaj dobrą matką, tutaj dobrą kucharką i tak dalej. Może masz te wiele, wiele wymiarów swojej osobowości. Czyli tutaj widzę bardzo taką kreatywną osobę w tej miłości, ale z drugiej strony taką trochę niechętną do zobowiązań, trochę niechętną do podejmowania kolejnych, głębszych kroków w takiej poważnej, stabilnej relacji. Albo jak już ta relacja się pojawia, to trochę, nie wiem, sabotowanie w pewnym sensie tej relacji. Okej, dzięki. Okej, zobaczymy, kim Ty jesteś w miłości. Kim jesteś w miłości? Kim jesteś w miłości? Kim jesteś w miłości? Kim jesteś w związku? Kim jesteś w miłości? Jesteś w miłości osobą, która nie boi się, albo lubi, albo nie przeszkadza jej wieść prym. Jakiś taki... Wprowadzasz jakąś taką siłę. Bardzo możliwe, że siłę intelektu, że jesteś osobą mądrą, inteligentną, lubisz rozmawiać, jesteś skłonna do rozmów, do różnych takich intelektualnych debat albo nawet potyczek. I też masz taki no silny charakter, ale właśnie to jakby nie jest wada, nie jest zaleta, prawda? Jakby zależy czy ty to lubisz, czy ktoś to lubi, ale widzę właśnie silny charakter i zwłaszcza w kategoriach intelektualnych chęć rozmów i umiejętność rozmów. Też może umiejętność słuchania. Kim jesteś w miłości? Tutaj mamy, że ty w miłości jesteś... Więc tak, opcja numer 1, jeżeli w Twoim przypadku, to jest, że Ty lubisz, żeby się coś działo. Lubisz na przykład podróżować, wyjeżdżać gdzieś, coś robić, aktywnie spędzać czas, chodzić do parku, jeździć na rowerze, aktywnie, aktywnie, aktywnie. Więc to może być opcja numer 1. Jeżeli to Ciebie opisuje, to jak najbardziej lubisz aktywnie spędzać czas w miłości. Chcesz, żeby Twoja miłość, Twój partner był też kompanem do aktywności i Ty też jesteś dobrym kompanem do aktywności, więc można to jakby u Ciebie na to liczyć. Kolejna rzecz, jeżeli to tak jakby niekoniecznie jesteś Ty, to znaczy prawdopodobnie tak, ale jeżeli to Ci nie pasuje, to jeszcze jest jedna opcja z tą kartą, że Ty w miłości jesteś taka troszkę w pewnym sensie zajęta sobą, czy zajęty sobą i lekko egoistyczny, ale nie odbieraj tego źle, w sensie po prostu ty masz swoje sprawy, zajmujesz się nimi, zależy ci na nich. Może to być postrzegane, że jesteś właśnie egoistyczny czy egoistyczna, ale po prostu dla ciebie te sprawy są ważne i chcesz, żeby ten partner to uszanował i ty po prostu łazisz, chodzisz gdzieś tam, biegasz za swoimi sprawami, czy to zawodowymi, czy jakimiś przyjacielskimi i po prostu no, jesteś takim troszkę niezależnym partnerem, w sensie nie pozwolisz się gdzieś tam przykuć do tej kanapy, no nie, i żeby tylko tam siedzieć w domu, no nie? Więc to są jakby dwie opcje. One obydwie się łączą z tym takim ruchem i teraz pytanie, czy ty wolisz jakby, czy ty chcesz utrzymać tę niezależność, czy też chcesz, żeby ten partner ci zawsze towarzyszył. No to może być albo to, albo to. Ale generalnie lubisz ruch i lubisz sama być aktywną osobą. I kim jesteś w miłości, kim jesteś w miłości, kim jesteś w związku, kim jesteś w miłości. Wow, ty, okej, <laughs> to jest troszkę zabawne, ale tylko troszkę. Więc albo jesteś łamaczką lub łamaczem serc. I to może być na przykład tak, że no, na przykład no, dosłownie łamiesz serce, czyli to ty jakby kończysz i zrywasz związek, albo możesz troszkę jakby kogoś jakby smucić na przykład faktem, że jeżeli faktem jest, że jesteś tą niezależną jednostką, to ta osoba może na przykład myśleć, że może tobie nie zależy w 100%, że może, no, że ty wolisz może sama niż jednak z kimś, czy sam niż z kimś. I to może być to złamanie serca w tym sensie, że tak jakby twoje działania w jakiś sposób mogą się przyczynić, że ta druga osoba może troszkę myśleć, że jakby tobie nie do końca zależy. Chociaż tobie może bardzo zależeć, ale to jest właśnie to, kim ty jesteś w tej miłości, więc gdzieś tam to złamane serce możesz powodować. Może po prostu masz bardzo dużo znajomych i w ogóle zajęć, jesteś osobą bardzo zajętą i ta osoba po prostu czuje się może jakaś niedoceniona, może samotna, może jakaś zostawiona z tyłu. Tak, no więc to tyle widzę. Może też tutaj jeszcze jedna mi przychodzi na myśl rzecz, która może się łączyć, że może w sposób, w jaki właśnie mówisz, rozmawiasz, po prostu może wydawać się, że na przykład bardzo prosto z mostu, albo na przykład możesz w swoich jakby rozmowach, nie wiem, nieświadomie albo niezamierzenie na przykład krytykować i to też może być takie troszkę jakby przykre dla tej drugiej osoby, więc jakby zaobserwuj, uważaj, czy zdarzają Ci się takie rzeczy, czy chcesz je skontrolować, czy możesz je skontrolować, czy Ciebie to dotyczy. Zaobserwuj i daj znać. Dzięki. Pa, pa.